Dlaczego pani sprzedaje Marcina? Ciężko mi o tym rozmawiać. Można dzisiaj odebrać Marcinka. Niech powie mi pani, dlaczego jest na sprzedaż. Bardzo mi go szkoda. Kupiłam 2 tygodnie temu dwa chomiki, Marcina i Patryka, i cały czas chomiki się biją. Ojej, rozumiem, dlatego jeden na sprzedaż. Tak, dokładnie. W nocy robią taki hałas, że spać się nie da. Po prostu się nie lubią. A dlaczego jest Marcin na sprzedaż, a nie Patryk? Sprzedajemy Marcina, bo to tak chciał mój syn. Mówi, że Patryk jest bardziej miły i mniej. Aha, rozumiem, to kiedy można odebrać Marcinka? Zapraszam nawet dzisiaj pod wieczór. Zapraszam nawet dzisiaj pod wieczór.